Siemanko, z tej strony Cris TV. Dzisiaj wam coś pokażę, ponieważ pewna zmiana u nas nastąpiła na kanale, ponieważ jak wiecie, czy może nie wiecie, ale co miesiąc na kanale będą filmy jakieś, które będą wam na przykład pomagały wysłać donate'a, tak, albo na przykład coś na Discordzie, tak. Chciałbym wam zaprezentować nowego Discorda, który jest po prostu dopracowany teraz. Tutaj wszystko jest opisane. I cóż, chciałbym was zaprosić, Boże. Chciałbym was zaprosić na ten serwer. Każdy otrzyma rolę widz. Przynajmniej się postaram, żeby dostał. Serwer został wczoraj zrobiony. Film ten dzisiaj jest 1 luty, to jeszcze dzisiaj powinien wyjść. No i cóż, tym razem sklep będzie już normalny. O nie, tutaj, sorry. Tutaj, tak. Sklep będzie już normalny. Tak, już tutaj botowi wysyłałem komendy, żeby wysyłał codziennie sklep. I teraz tak. Memy mogą być dowolne, 18+. Ja tu zaraz jeszcze napiszę, jakie tam mają być. Witaj, no to klasycznie wiecie, witamy nowe osoby. Przy bocie muzycznym teraz, uwaga, przy bocie muzycznym, gdzie jest ten spoks muzyki, tak? To musimy napisać, tym razem na przykład kopiuj i musimy napisać wykrzyknik play spacja cyk. To jest mój pies oczywiście na klawce, co nie na klawiaturce. I wyślij. Oczywiście musimy być podpięci do kanału głosowego muzyka. No tutaj się zmutuję. Mutujcie się, jak słuchacie muzyki, ponieważ to może być trochę tam denerwujące, jak ktoś wam gada w tle. Tak.
Czekajcie, wklej. A, bo ja mu wysłałem chyba sam link. Dobra, wykrzyknik play i po play spacja i wtedy powinien... O! Działa, tylko... No. O, jest Wiktoria dostępna. Tylko po prostu, no wiecie, ja mam teraz aktualnie słaby internet. W ogóle pierwszy raz nagrywam na moich słuchawkach bezprzewodowych, więc napiszcie mnie w komentarzu. Napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie mi po prostu w komentarzu, czy mnie dobrze słychać. A no tak, Boże, komentarze są zablokowane. To na Discordzie napiszcie. <laughs> Dołączcie na Discorda i na Discordzie napiszcie, czy dobrze mnie słychać. YouTube mi zablokował czat, ponieważ wysłałem fajerwerki 2019-20. Już wam pokazuję, który to jest film. To jest film. Już wam pokazuję ten. Tylko niech się wczyta. I to jest ten, fajerwerki ten 2019-20. YouTube uznał, że tutaj słychać głos dzieci. No bo było słychać. No bo było słychać, tak? Nie, nie mnie, tak? Tylko kogoś tam jeszcze, tak? I YouTube po prostu uznał, że mi zablokują komentarze, tak? Ja już do nich będę pisał, znaczy pisałem, ale mi nie odpisali i będę kolejny raz do nich pisał. Tak czy siak zapraszam was na tego bardzo dopracowanego tym razem, na ten bardzo wyrzuć panuj. Nie. Chciałem go rozłączyć. Rytmu. Może wejdę tak i ja tak to zrobię. Chyba czy się nie da? Nie da się. To go wyciszę. No tak wygląda serwer, tak. To tyle z mojej strony. Film nie był za długi, no bo też co tu opowiadać. Sami się przekonajcie, wejdźcie na ten serwer i zobaczcie. Oczywiście link do serwera macie w opisie. Ja się z wami żegnam. A i poważnie przeczytajcie ten regulamin, bo to jest ważny dosyć regulamin. Żeby to były, wiecie, Wiecie, stosujcie się do tego regulaminu, to nie będziecie wywalani z serwera. Jeśli będziecie wywalani, to przeczytajcie sobie potem, jak już wam minie ban. Potem sobie dopiero przeczytajcie, tak? Ja wchodzę w biuro Chrisa. Mówię się klasycznie. Nagrywanie ekranu obecnie nagrywa dźwięk. A, dobra. No i co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym tam poradniku, live'ie. Oczywiście przypominam, co miesiąc raz na miesiąc. 1 marca, 1 kwietnia, 1 maja. Postaram się, aby były te filmy publikowane, tak? Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia na serwerze Discord.